Pokuszenie.
Nein, Gott versucht uns nicht.
Nie. Bóg nie kusi nas, tylko nas sprawdza.
Er prüft uns. Und es kann ein bisschen länger dauern.
I może to się przeciągnąć, ale słuchaj.
Aber hört zu. Der Bräutigam kommt.
Oblubieniec przyjdzie.
Er kommt.
On przyjdzie.
Und die Hochzeit findet statt.
I wesele się odbędzie.
Und ankommen ist die Hauptsache.
I dotrzeć tam jest tą najważniejszą rzeczą.
Bei der Hochzeit dabei sein.
Aby wziąć udział w tym weselu.
Und besonders für die Braut, das ist ziemlich wichtig.
A to jest bardzo ważne właśnie dla panny młodej.
Amen.
Amen.
Wenn die Hochzeit stattfindet,
Jeżeli odbędzie się wesele, ja chcę wziąć w nim udział.
dann will ich dabei sein. Ihr wisst, ich habe evangelisiert in Amerika bei den Negerversammlungen.
Wiecie, głosiłem kiedyś Ewangelię na zgromadzeniach czarnych braci w Ameryce.
Und die singen mit Begeisterung.
I oni śpiewają z zachwyceniem.
Oh, when the saints go marching in.
I jak ta piosenka brzmi?
Oh, when the saints go marching in.
Kiedy święci wejdą tam.
Oh, wenn die Heiligen.
Kiedy święci wejdą tam.
Kennt ihr das Lied?
Czy znacie tą piosenkę?
2, 3. Ja, und Amen. Was ist das Wichtigste?
Co jest to najważniejsze?
I want to be in the number.
Ja chcę być wśród nich.
Ja, das ist das Ziel, dabei zu sein.
Tak, to jest cel, aby wytrwać.
Und nur der wird dabei sein, der losmarschiert ist, der auf dem Weg geblieben ist
I tylko ten będzie tam, który zaczął iść, który został na tej drodze, pozostał na tej drodze.
und auch die Dunkelheit und die Müdigkeit, die Prüfung überwunden hat,
I który przezwyciężył ciemność, zmęczenie i te testy na tej drodze.
der geblieben ist auf dem Weg.
Który pozostał na tej drodze.
Und preist den Herrn, Gott gibt uns Öl genug.
I chwała Bogu. Bóg daje nam wystarczającą ilość oleju.
Quellen Gottes versiegen nicht.
Boże źródła nie wysychają.
Halleluja.
Alleluja.
Der Weg zum Herrn muss nicht dunkel sein.
I droga do Pana nie musi być ciemna.
Du musst nicht umherirren.
Nie musisz się gdzieś błądzić w ciemnościach.
Schaut, die, die kein Öl hatten,
Te, które nie miały oleju,
die sind im Dunkeln losmarschiert, Öl zu finden.
wyszły w ciemności, aby znaleźć olej.
Und bis sie Öl gefunden haben, war es zu spät.
I zanim znalazły olej, już było za późno.
Viele Christen laufen rum, von Konferenz zu Konferenz, von Priester zu Apostel.
Wielu chrześcijan gdzieś tam biega z konferencji na konferencję. Od kaznodziei do apostołów.
Oh, wo kriege ich Öl?
Gdzie otrzymam olej?
Du kannst Öl bekommen.
Możesz otrzymać olej, bo Boże źródło nie jest daleko stąd.
Die Gottesquelle ist nicht weit weg. Nur 45 Zentimeter von dir entfernt.
Tylko 45 centymetrów oddalone od ciebie.
Wirklich 45 Zentimeter.
Naprawdę, 45 centymetrów.
Ja, messen wir mal.
Zmierzymy.
Ja.
Mierzymy.
Von hier bis hier, wie viel ist das?
Odtąd dotąd, zobaczcie. Ile jest, ile będzie?
Wie viel ist das? Naja, einmal 45, nochmal 45, so. 1,45 groß.
1,45 m masz, tak?
Wirklich.
45 centymetrów.
Und schon bist du
I
schon an der Ölquelle.
już jesteś przy źródle.
Wenn du dann die Satellitenschüssel noch hochhebst,
A jeszcze satelity jak wyciągniesz, dwie anteny satelitarne,
zwei Satellitenschüsseln. Amen. Du, da hast du Empfang.
to jest taki odbiór,
Nämlich, die Bibel sagt in Epheser 5.
bo Biblia mówi w liście do Efezjan w 5 rozdziale, bądźcie pełni ducha.
Kapitel, werdet voll Heiligen Geistes. Wie?
Jak?
Wie werdet ihr voll des Geistes?
Jak będziecie pełni ducha?
Geh an die Tankstelle.
Idź na stację.
Werdet voll des Heiligen Geistes.
Bądźcie pełni ducha.
Und wie bekommt man's?
Jak otrzymujemy?
Sagt Gott Dank.
Chwalmy Pana, dziękujmy Mu.
Sagt Gott Dank
Dziękujmy Bogu.
alle Zeit.
W każdym czasie.
Amen.
Amen.
Ist leicht.
To jest proste.
Amen.
Amen.
Alle Zeit.
W każdym czasie.
Wer glaubt, dass das leicht ist?
Kto z was wierzy, że to jest proste?
Nur der Pastor. Na doch, ein paar.
A, kilku wierzy jeszcze.
Ja. Jetzt noch eine Stufe tiefer.
Jeszcze jeden schodek niżej.
Alle Zeit,
W każdym czasie,
eine Stufe tiefer,
a poziom niżej,
für alles.
za wszystko.
Und Pastor glaubt immer noch.
Pastor jeszcze wierzy, że to jest możliwe.
Für alles.
<laughs> Za wszystko.
Amen.
Amen.
Aber ehrlich jetzt Amen.
Ale szczere amen.
Ja, für alles.
Za wszystko?
Auch für mich, dass ich immer noch nicht Schluss gemacht habe.
Nawet za mnie? Że ciągle nie skończyłem jeszcze. <laughs>
Ja, manchmal wird's schwer.
Czasami jest trudno.
War eine Frau und die hat vorbereitet für eine Familienfeier
Była pewna kobieta, przygotowywała coś na poczęstunek rodziny, na ucztę rodziny.
und hat viel Kuchen gebacken
Bardzo dużo napiekła ciasta.
und wusste nicht, wo sie den hinstellen soll.
Nie wiedziała, gdzie ma go postawić.
Und hat sie ins Schlafzimmer hingestellt auf dem Fußboden.
I postawiła go w sypialni na podłodze.
Und irgendwie wie in der Eile Geht ins Schlafzimmer.
I jakoś w pośpiechu weszła do tej sypialni
Tap, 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 läuft sie durch den Kuchen.
i przeszła przez to ciasto, wiecie.
Schöne Spuren, jeder wusste, wo es war.
<laughs> Wspaniałe ślady, każdy wiedział, gdzie to było.
Und der Opa sagt,
A jej mąż mówi, a dziadek mówi, słuchaj, dlaczego się denerwujesz?
der Opa, hör mal, warum regst dich auf? Du sollst doch Dank sagen, alle Zeit für alles.
Ty musisz za wszystko dziękować w każdym czasie.
Ja, sag mal Gott Dankeschön.
Podziękuj Bogu za to.
Und die Tochter, die war doch, kannte die Bibel vielleicht besser.
A córka znała Biblię trochę lepiej może.
Und sie sagte, du, und gestern, als du deine Uhr verloren hast,
I powiedziała, ty, kiedy straciłeś wczoraj swój zegarek, czy też podziękowałeś Bogu?
hast du da auch dem lieben Gott gedankt? Nee, sagte der liebe Gott, hätte es mir nicht geglaubt,
Nie, Bóg mi nie wierzył.
wenn ich für die verlorene Uhr noch gedankt hätte.
Bóg by mi nie wierzył, jeżeli dziękowałbym za stracony zegarek.
Manchmal sind die Frommen so fromm.
Czasami ci pobożni są tacy pobożni.
Ja, aber lerne es erstmal, Dank zu sagen.
Tak. Ale naucz się najpierw dziękować za dobre, za błogosławieństwo.
Für das Gute, für die Segnungen. Daraus fließt Freude.
Z tego będzie wypływała radość.
Und wenn du dann Dank sagen kannst, auch für Schweres,
Ale jeżeli będziesz już umiał podziękować za trudne sytuacje,
dann wirst du Geheimnisse mit Gott lernen.
to zaczniesz uczyć się Bożych tajemnic.
Und du wirst staunen,
I będziesz się dziwił,
wie viel Wunder geschehen.
ile cudów się dzieje.
In China gab es 1949
W Chinach w 1949 roku
gab es weniger als 1 Million Gläubige.
było mniej niż milion wierzących.
Und jetzt diese, seit 49, wie viele Jahre sind das?
50, 58.
Lass mal rechnen in der Jugend.
Młodzi, policzcie, ile lat minęło od 49 roku
Wie viel ist das? Von 49 bis
do 2009.
2009? Was?
60.
Hat das die Jugend oder die Alten ausgerechnet?
Starsi policzyli czy młodzi?
60 Jahre.
60 lat.
Bis heute hat es nie Freiheit gegeben für Evangelisation.
I do dzisiaj nigdy nie było wolności w ewangelizacji w Chinach.
Was glaubt ihr, wie viele Christen übrig geblieben sind von 1 Million?
Jak myślicie, ilu z nich zostało z tego miliona? Ile z nich jeszcze zostało?
1 Million.
Z miliona, ile zostało?
Und seitdem immer Verfolgung.
I cały czas prześladowanie.
Keine Freiheit.
Nie było wolności.
Oft keine Bibel.
Bardzo często nie było żadnych Biblii.
Prediger im Gefängnis.
Kaznodzieje w więzieniach.
Wie viel sind übrig geblieben?
Ile z nich zostało?
Gestern habt ihr gehört,
Wczoraj słyszeliście
130, 120 bis 130 Millionen.
120 do 130 milionów.
Das macht euch sprachlos, sonst würdet ihr Halleluja sagen.
To chyba zatyka wam usta, bo tak byście wołali halleluja.
Amen.
Amen.
So, die Trübsal.
Prześladowanie.
Wer kann für die Trübsal danken?
Kto może dziękować za prześladowanie?
Halleluja für die Trübsal in China.
Za prześladowanie w Chinach.
Gut, dass die Trübsal in China war.
Dobrze, że prześladowanie było w Chinach.
Noch nicht meine Trübsal.
A to nie było moje prześladowanie.
Nicht? Verhundertfacht.
100%.
Ich war in Äthiopien.
100-procentowy wzrost.